Halo? Tutaj bliżej podjedź. Normalnie mnie chyba uciekł. Najlepszy siewnik na świecie. Nie ma lepszego.
Będzie rosło.
Jeszcze lepiej nawet. O panie, zobacz, jak to drzewo się zaraz łamie. Chyba nie tak trzymaj, tak trzymaj, żeby drzewo się zaraz obali.
No, nie no, sprawdzam poziom nasycenia.
Tak, tak, tak. A tutaj siedziba tu jest taka, o, o. A tu jest ten normalny Las Vegas. A tam Las Palmas.
Czysta ekologia.
Normalnie jo.
Ciągnik z napędem słonecznym.
<laughs> Nie ma lepszego na świecie. To jest, panie, to najlepsze. Ale! To jest po prostu standard w Polsce, Unii Europejskiej. Stojąc, siejąc, siejąc. Bez traktora też idzie. To tylko w Łubianie takie można rzeczy oglądać. I na YouTubie. <laughs> Ale, ale, nie uciekaj. Folguj. Teraz jo. <laughs> No i znowu zaś się schował. Gdzie jesteś? To Mikołaj, jo?
Jo, jo.
No to dobrze. A gdzie broda? <laughs> To będzie na YouTubie dzisiaj. To fajn. Dziękuję, do usłyszenia, to ja, Stachu, kapitan. Hej!